O, witaj. Uczniowie Hogwartu nie powinni wchodzić do działu ksiąg zakazanych bez pozwolenia. Masz szczęście, że jestem nauczycielem. Gdyby złapała cię bibliotekarka. Widzę, że masz już księgę. Ale, ale, chwila. Jest cała zakurzona. Musisz być pierwszą osobą, która dotyka jej od lat. Gdzie udało ci się ją znaleźć? Chyba czeka na ciebie list. A zobaczmy. Dalej spójrzmy na nią. Oczyść okładkę z kurzu. Ładnie, rób tak dalej. Chwileczkę. Czy to... Tak, to Księga Czarów autorstwa Mirandy Goshawk. Chodzi o to, że to nie jest zwykła księga. Jest bardzo stara. No cóż, w końcu masz upoważnienie. No cóż, Miranda Goshawk była potężną czarownicą, a magia w starych księgach bywa nieprzewidywalna. Możemy zaczynać? Na początek sprawdźmy. Taka księga zaklęć pomoże ci ze wszelkiego rodzaju zaklęciami. Widzisz tę świecącą rzecz na stronie? Wskaż ją różdżką i przytrzymaj przycisk T. Masz zamiar bawić się tym tekstem przez cały dzień? Puść przycisk T i bierzmy się do roboty. Pora sprawdzić, jak radzisz sobie z różdżką. Poćwiczysz ruchy nadgarstkiem. Przygotuj się. No, to zaczynamy. O, rany! Wygląda na to, że różdżka jest gotowa. Czas pokazać, na co cię stać. Machnij różdżką. O to chodzi. Bardzo dobrze. Machaj dalej. Dalej trzeba porządnie rozruszać różdżkę. Tak, zdecydowanie masz do tego dryg. Przejdźmy dalej. Możesz przerwać czynności w każdej chwili, wciskając przycisk kółko. Zrób to teraz. Dobrze, wciskaj przycisk. Tak jest, wciskaj przycisk. Dobrze, wciskaj przycisk. Tak jest, wciskaj przycisk. Wygląda na to, że różdżka jest gotowa. Przejdźmy dalej. No i proszę. Zobaczmy, co nasza szanowna autorka Miranda Goshawk ma do powiedzenia o swojej księdze.
Lewitacja to jedno z pierwszych zaklęć, które opanowuje każdy czarodziej i czarownica. Dzięki temu zaklęciu adepci magii mogą unosić rzeczy w powietrze jednym machnięciem różdżki. To zaklęcie doskonale sprawdzi twoje umiejętności magiczne, kontrolę nad różdżką, a nade wszystko cierpliwość. No i proszę, przed rozpoczęciem każdego z zaklęć otrzymasz jego opis autorstwa Mirandy Goshawk. Spójrz, możesz dowiedzieć się jeszcze więcej na temat tego zaklęcia. Wygląda na to, że Miranda Goshawk umieściła w księdze słynną opowieść dotyczącą lewitacji. Możesz użyć różdżki, aby ją wyciągnąć, lub po prostu przewróć stronę, jeżeli chcesz przejść do rzucania zaklęcia. Teraz usłyszymy historię tego zaklęcia. Możemy zaczynać? Decyzja należy do ciebie. Chcesz przeczytać historię teraz czy później? Użyj różdżki, żeby wykonać wyboru. Wskaż jedną z zakładek, przytrzymaj przycisk T, a następnie ją wyciągnij. No, za szybko. Musisz przytrzymać przycisk. Wskaż jedną z dwóch zakładek, przytrzymaj przycisk T i wysuń ją. Dobrze. Lewitacja została wymyślona w 1544 roku przez maga Jarleta Hobarta, który niesłusznie uważał, że udało mu się zrobić to, co czarodzieje usiłowali uzyskać od wieków, czyli posiąść sztukę latania. Hobart zaprosił wielu czarodziejów, włącznie z głównym magiem Wizengamotu, na swój dziewiczy lot. 16 lipca 1544 roku Hobart wspiął się na dach miejscowego kościoła i po kilku przemowach oraz popisowym wykonaniu... O, wygląda na to, że księga zaklęć cię testuje. W historii brakuje słowa. Skieruj różdżkę na jedną z zakładek z boku księgi. Przytrzymaj przycisk T i wyciągnij zakładkę. Ciekawe, ale nie. Lepiej sprawdź inną zakładkę. Ach, tak. Po popisowym wykonaniu hymnu narodowego wyskoczył w powietrze.
W końcu zdał sobie sprawę, że wymyślił zaklęcie, które unosiło przedmioty w powietrze i sprawiało, że lewitowały przez czas zależny od ich wagi oraz umiejętności osoby rzucającej zaklęcie. Małe zwierzęta, a nawet dzieci, mogły być uniesione w powietrze, ale gdy się tam znalazły, nie mogły kontrolować kierunku, w którym zmierzały. W związku z tym Hobart zorganizował drugi pokaz, na którym zebrał się jeszcze większy tłum. Mając szczerą nadzieję na kolejny ubaw popachy. Nowy pokaz był z początku o wiele lepszy niż pierwszy. Sekret tkwi w ruchu nadgarstka. Trzymaj różdżkę swobodnie i wykonaj gładki ruch w dół, a następnie po łuku w górę. Tak jest! Aby rzucić zaklęcie, wyrysuj w powietrzu kształt, wciskając przycisk Move znajdujący się na kontrolerze. Przytrzymaj przycisk Move, wyrysuj kształt i zwolnij przycisk. Wspaniale! Jeszcze raz. Tym razem wykonaj go z pamięci. Dobrze. Widzisz ten symbol w rogu? Oznacza, że udało ci się rzucić zaklęcie. Nie musisz już wciskać przycisku Move, ani wykonywać gestu. Korzystaj z tego zaklęcia, dopóki nie zdecydujesz się użyć innego. Aby unieść przedmiot za pomocą lewitacji, wyceluj w niego różdżką i przytrzymaj przycisk T. To zaklęcie, którego potrzebujesz, więc wyceluj różdżką. Następnie wciśnij przycisk T. Zaczynamy. Spróbuj podnieść to naczynie. Wyceluj w nie i wciśnij przycisk T. Udało ci się! Lewitacja nie ma przed tobą tajemnic. Czeka cię świetlana przyszłość w świecie magii. Jestem pewien. Zwolnij przycisk T, by upuścić naczynie. Umieść naczynie z powrotem. Jeszcze raz. Spróbuj unieść to naczynie i odstawić je bez rozbijania. Musisz bezpiecznie umieścić naczynie, żeby przejść dalej. Puść przycisk T, gdy będziesz gotowy. Dobrze ci idzie. Teraz spróbuj bezpiecznie umieścić naczynie z powrotem na księdze. Zaklęcie bąblogłowy wytwarza bańkę powietrza wokół głowy rzucającego. Jest bardzo przydatne w trakcie podwodnych wycieczek i gdy pragniesz uniknąć przykrych zapachów. Możesz rozpocząć rzucanie zaklęcia. Już nie mogę się doczekać. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak działa to zaklęcie, ustaw się w widocznym miejscu i nie ruszaj się.
O to chodzi. Wyglądasz ciekawie. Ciekawe, czego tym razem chce nasz magiczny wandal. Bogowie! Szansa na wypróbowanie zaklęcia bąblogłowy! <clears throat> Gest do zaklęcia Aguamenti to gładka fala z lewej do prawej. Najpierw rusz różdżką w dół, następnie po łuku w górę i ponownie w dół. Ładna, gładka fala. Ładnie. Dobrze, porządnie zmocz księgę. Spokojnie, zaklęcia zabezpieczające ją ochronią. Podstawy już masz, możesz przestać chlustać. Przed następną lekcją musisz dokładnie osuszyć księgę. Przechyl ją, żeby pozbyć się wody. No dobrze, przejdźmy dalej. Jeżeli chcesz, możesz tu wrócić później. Elsryku powrócił do kraju w przebraniu, podbudowany posiadaniem dwóch skarbów. Pierwszym był młody potwór zwany Nundu. Straszne stworzenie przypominające geparda, które po osiągnięciu dojrzałości mogło pożerać całe tłumy jednym kłapnięciem szczęki. Jednak młode jeszcze zwierzę można było obezwładnić. Czego można użyć do obezwładnienia Nundu? Ciekawe, ale nie. Lepiej sprawdź inną zakładkę. Na tej stronie nauczysz się inkantacji oraz gestu, które otworzą większość zamków. Na początek nauczymy się inkantacji. Sprawdź ten obrazek z kluczami. Użyj różdżki, żeby go aktywować. Alohomora! Aby otwierać drzwi za pomocą różdżki, musisz wypowiedzieć Alohomora. Głośno i wyraźnie. 3, 2, 1. Wypowiedz inkantację. Do dzieła. No, dalej. Wypowiedz teraz inkantację. Dobrze.